Szanowni Państwo, dzisiaj spotykamy się w Bełchatowie po to, żeby chciałem Państwa poinformować o tym, że dotrzymałem obietnicy i zapowiadane mieszkania, które w ramach programu społecznych inicjatyw mieszkaniowych miały powstać w Bełchatowie, będą budowane już na początku przyszłego roku. Myślę, że tutaj pojawią się maszyny i zmienią oblicze tej działki. Udało nam się ogłosić przetarg, który się już zakończył. Wpłynęły oferty przedsiębiorców, którzy będą budować mieszkania w, w ramach pierwszej części inwestycji budowy mieszkań w Bełchatowie, w Bełchatowie w ramach społecznej inicjatywy mieszkaniowej. szesnaście mieszkań powstanie tutaj na tej działce. Koszt to będzie około pięć milionów, pięć milionów, pięć i pół miliona. To się jeszcze wszystko wyjaśni, ponieważ te oferty są oceniane i spółka w odpowiednim momencie ogłosi, wyłoni wykonawcę ostatecznie. Natomiast dzisiaj już wiemy, że, że ta inwestycja będzie realizowana na początku przyszłego roku i szesnaście rodzin będzie mogło tutaj zamieszkać i skorzystać z tej bardzo atrakcyjnej oferty, którą przygotowaliśmy, bo jest ona w zasadzie bezkosztowa dla miasta. Jedynym wkładem miasta w tą inwestycję była, było przekazanie tej działki. Także jest to, jest to ważna chwila i cieszę się, cieszę się, że te obietnice, które składaliśmy Państwu razem z panią prezydent Mariolą Czechowską, razem z panem prezydentem Dariuszem Matyszkiewiczem, one powoli nabierają kształtów i zaczynają się realizować, ponieważ jest to pierwsza część realizacji tej inwestycji, kolejne są przed nami. Natomiast wbicie łopaty, mam nadzieję, że już w styczniu nastąpi i będziemy mogli obserwować to, jak ten budynek powstaje i jak, jak on jest realizowany. Mam też ogromną satysfakcję z tego, że jest to pierwsza tego typu inwestycja w Polsce, która będzie realizowana w tym programie. Jak Państwo na pewno wiecie, tych S I M-ów w Polsce powstało kilkanaście czy kilkadziesiąt. Dzisiaj w Bełchatowie po raz pierwszy możemy powiedzieć o tym, że w ramach tego programu powstaje, będzie budowany blok, pierwszy blok w Polsce i na pewno będziemy jeszcze o tym mówić, będziemy tutaj się tym, tym jeszcze chwalić, na pewno będzie jeszcze wielu gości, którzy będą się tutaj pojawiać. Natomiast dzisiaj szczególnie jest nam miło powiedzieć to razem z panem prezydentem Matyszkiewiczem, z którym od samego początku ten program, ten projekt pilotowaliśmy. Pan prezydent też był od początku zaangażowany w sensie takim roboczym, merytorycznym od samego początku i też chciałem na ręce pana prezydenta złożyć ogromne podziękowania dla, dla władz miasta, dla Rady Miasta, która również była bardzo zaangażowana i zainteresowana tym tematem. To zgoda radnych miejskich była potrzebna do tego, żeby tą działkę wnieść jako aport do, do, do S I M-u. Dzisiaj powoli te trudne, skomplikowane procesy rozmowy finalizujemy i przechodzimy do konkretów, a te już niebawem i bardzo się cieszę, że mogliśmy i mogę te, to Państwu zakomunikować. Bezkosztowo dla gminy, bezko-, bezkosztowo dla Inwestora, jakim jest miasto Bełchatów. Są to pieniądze rządowe, są to pieniądze w ramach funduszu mieszkaniowego, które są przekazane dla realizacji tej inwestycji. Są to, jest to kredyt i wsparcie finansowe ze strony Banku Gospodarstwa Krajowego. No i oczywiście będzie to kredyt samej spółki, będzie to również wkład własny mieszkańców, którzy będą chcieli się tutaj zasiedlić. Jeśli chodzi o ten wkład własny, dzisiaj nie będziemy informować, jaki, jaka będzie jego ostateczna skala, natomiast podstawową ideą jest to, żeby była to oferta absolutnie konkurencyjna względem tych rynkowych, tak żeby jak najwięcej osób spełniało kryteria do tego, aby móc skorzystać z mieszkania w ramach społecznej inicjatywy mieszkaniowej.
Szanowni Państwo, tak jak powiedział pan minister, przede wszystkim bardzo dziękujemy za zaangażowanie w ten projekt. Dzisiaj jesteśmy liderem w Polsce, jeśli chodzi o inwestycje w ramach S I M-ów. To pokazuje, że można, że wspólna praca zarówno samorządu, jak i strony rządowej przy pomocy osób właśnie takich jak tu nasz, mogę powiedzieć, kolega i przyjaciel Krzysztof Ciecióra, pozwala dzisiaj cieszyć się tym, że mieszkańcy naszego miasta będą mogli skorzystać właśnie z budynku, tak jak powiedział pan minister, prawie bezkosztowym dla, dla naszego miasta, dla naszego budżetu. Będą się znajdowały tutaj szesnaście mieszkań. To jest gotowy projekt, który mieliśmy i przekazaliśmy go w ramach spółki, do spółki S I M. Mieszkania będą od dwudziestu kilku metrów, kilka mieszkań do ponad sześćdziesięciu metrów. Są też dwa mieszkania przystosowane dla osób niepełnosprawnych. Te mieszkania będą na dwóch kondygnacjach, łącznie z piwnicami, także standard tego będzie dosyć wysoki i, i na pewno mieszkańcy będą mogli z niego korzystać w pełni i w takim bardzo dobrym komforcie funkcjonowania, jeśli chodzi o, o wykonanie. Cieszymy się, że jesteśmy pierwszymi, ponieważ no, pokazuje to to, że tak jak pan minister mówił, po tych różnych trudnościach i perypetiach, no zawsze na początku są jakieś problemy. Cieszę się, że też dotrzymaliśmy słowa tego, które mówiliśmy z panią prezydent, że jednak warto inwestować w S I M, warto w tym S I M-ie uczestniczyć, bo właśnie będziemy mieli za chwilę z tego korzyść taką wymierną, namacalną dla, dla naszych mieszkańców i te wszystkie problemy, które były po drodze, udało się tak naprawdę pokonać z sukcesem i dzisiaj naprawdę cieszymy się, bo jest się cieszyć z czego i myślę, że to ten sukces, który, który dało się zrobić, będzie w ramach S I M łódzkiego dalej kontynuowany. Za chwilkę będzie etap projektowania następnej, e, następnych bloków, troszeczkę dalej w kierunku zachodnim, na tej samej, na, na, na ulicy Sienkiewicza. E, spółka będzie przystępowała do projektowania już większego bloku, e, także też tutaj przede wszystkim no, dla naszych mieszkańców będzie to z korzyścią, bo Tylko i wyłącznie w tamtej sytuacji zaangażowanie w postaci działki będzie mogło być wykorzystane do tego, aby wybudować bloki właśnie za środki z Banku Gospodarstwa Krajowego, spółki S I M i cały ten model finansowy odciążający znacząco budżet naszego miasta.
Kto będzie mogł starać się o to mieszkanie?
Właśnie jesteśmy teraz przed etapem tak naprawdę podjęcia uchwały Rady Miejskiej, w której określimy zasady naboru i zasady uczestnictwa w tym programie. I tutaj wspólnie zaproponujemy naszym radnym taką uchwałę, aby określić, nie chcę tutaj teraz przesądzać, jakie będą warunki naboru, wspólnie z radnymi to określimy, wspólnie ta uchwała, mam nadzieję, przy zaakceptowaniu wszystkich, no bo na tym nam zależy, będą te kryteria oceniane. Mamy pewne pomysły co do kryteriów, których możemy się posługiwać, ale przed taką prezentacją w perspektywie, myślę, miesiąca, najpóźniej dwóch miesięcy do sesji Rady Miejskiej będzie właśnie warunki ustalane wspólnie, które radni będą w stanie zaakceptować, tak abyśmy mogli już robić nabór, bo pamiętajmy, że dzisiaj dla spółki też jest bardzo ważna informacja właśnie o uczestnictwie osób, o ilości chętnych osób, bo jednym z elementów współfinansowania też będzie udział mieszkańca w partycypacji w ramach tej budowy i to musimy określić w tym regulaminie, w tym konkursie dotyczącym naboru tych wniosków i określonych kryteriach, które będą musieli mieszkańcy spełniać, aby zostać mieszkańcem czy najemcą społecznej inicjatywy mieszkaniowej.
Czy Państwo przewidują dochodzenie do własności właśnie w tej formule?
Oczywiście, jakby ta formuła to zakłada, przewidywany okres dojścia do własności to jest piętnaście lat.
Jest to o tyle właśnie bezpieczna i fajna formuła, że ktoś, kto zostanie najemcą, tak jak pan minister powiedział, ma możliwość przejścia w formę własności, co dzisiaj chociażby w sytuacjach związanych z już zastanymi naszymi blokami T B S-u nie jest taka formuła na tą chwilę przez nas rozpatrywana i w ogóle możliwa, dlatego ta formuła jest też lepsza i to też był argument, który podejmowaliśmy decyzję, aby właśnie na zaproszenie pana ministra skorzystać to i wejść w struktury społecznej inicjatywy mieszkaniowej łódzkie, bo to taki bonus dla mieszkańca, który dzisiaj może współuczestniczyć w zakupie, w budowie tego y, mieszkania, ale później nabyć go na własność, już być właścicielem y, i, i dysponować tą nieruchomością.
Po Bełchatowie, która miejscowość kolejna?
Każda miejscowość ma swoją, swój proces inwestycyjny, te działki napotykają różne takie specyficzne właściwości. Mamy nadzieję, że kolejne miasta będą dołączać do, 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 do sytuacji, w jakiej znalazł się teraz Bełchatów. Natomiast trzeba przyznać, że ten projekt, który również miasto Bełchatów wniosło do, do tego procesu inwestycyjnie, no, znacznie przyspieszyło cały, całą, całą inwestycję.